Марія, Діва чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, не невісная, Царице, Мати Діво, руно все покриваюче.
Ikona Bożonarodzeniowa to temat trzeciego kursu pisania ikon zorganizowanego przez Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Grabownica Starzeńska i Muzeum Regionalne w Brzozowie. Finał warsztatów stanowi wystawa prac uczestników w ilości czterdziestu eksponatów prezentowanych w Brzozowskim Muzeum od połowy grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego.
To już trzeci kurs malowania ikon. Pierwszy odbywał się z projektów w Grabownicy w, w remizie. Kolejne dwa odbyły się, jeden w muzeum i trzeci teraz w tej chwili malujemy ikonę. Przeszkadza nam bardzo COVID, bo byłoby już w tym czasie prawdopodobnie dużo więcej takich kursów, dlatego że rezultatem każdego z tych kursów jest jedna, niektórzy malują nawet dwie lub trzy ikony po takim kursie. Każdy kurs kończy się wystawą, również ten nasz będzie się kończył wystawą. Taką tradycję też już mamy, że wystawa jest połączona z wernisażem, na którym jest wykład księdza dyrektora Muzeum Archidiecezjalnego w Przemyślu, księdza Marka Wojnarowskiego.
Podczas kursu nie ograniczano się ściśle do tematu wiodącego, poszerzając niektóre prace o zagadnienia około bożonarodzeniowe.
Mamy i zwiastowanie, mamy temat ucieczka do Egiptu, mamy temat pokłon Trzech Króli, a nawet tu pani robi spotkanie Marii Elżbiety, kiedy się święta Elżbieta była w zaawansowanej ciąży i, i Maria. Więc te tematy są tu, każdy sobie wybierał temat, każdy zaczynał już w domu. My tutaj jesteśmy w tej chwili, spotkaliśmy się na takich No, żeby sobie wymienić i, i doświadczenia, i, i, i jakieś, każdy z nas coś tam, z czymś jest do przodu, z czymś jest do tyłu. Tutaj ja jako instruktor z naszej pracowni jeszcze jest pani Kasia, to tu udzielamy konsultacji, pomagamy jak przebrnąć przez jakiś etap, o którym się zapomniało, bo na kursach robimy jedną ikonę, ale jedna ikona nie wystarczy nigdy, żeby być malarzem, więc drugi, trzeci raz, no przynajmniej trzy ikony to już utrwalimy tak, taką wiedzę dotyczącą tempery żółtkowej, pozłotnictwa, a z takiego kursu, bo te kursy są po kilkanaście osób, a potem się okazuje, że kilka osób naprawdę tą ikoną, w tą ikonę weszło, są zakochani i się z przyjemnością spotyka, spotykamy wszyscy, wszyscy wielbiciele ikony.
Господи, явися нам, благословен гряди во имя
Jak inspirująco wpływają kursy pisania ikon na rozwój talentów niektórych uczestników, niech świadczy przykład Tomasza Bartnickiego.
Pierwszy kurs, który z panią Jadzią zrobiliśmy, to był w czternastym roku i od tego czasu tak sporadycznie maluję. Po kolejnym kursie w Grabownicy, który Tadeusz przez swoje stowarzyszenie w dziewiętnastym roku organizował, to te prace się troszkę zintensyfikowały. Jest nas więcej osób, które lubią to robić. Lubimy to też robić y, wspólnie. To taka radość, y, taka można powiedzieć wartość dodana z tej wspólnej pracy, bo y, dobrze nam się ze sobą pracuje. Wspieramy się, podpowiadamy sobie, podpatrujemy, y, jak, jak, jak się maluje, bo no naprawdę trzeba sporo czasu, żeby osiągnąć jakiś tam poziom, no może nie profesjonalny, ale taki poprawności. Także myślę, że z jednej strony jest to taki indywidualny wymiar, że, że, że robimy to, co chyba nam się podoba, z drugiej strony taki też i społeczny, bo dzięki temu, że Muzeum Brzozowskie nas tutaj przytuliło, daje nam możliwość, to spotykamy się ludzie z różnych środowisk, różnych pokoleń, z różnych miejscowości.
Bo wydaje nam się, że robimy dobre rzeczy. Zrobimy jeszcze lepsze. Zrobimy replikę połowy ikonostasu z Ulucza. Zobaczycie. Jeszcze nie wiem kiedy.
Ikony mogą istotnie wpływać na uatrakcyjnienie naszych terenów w kontekście turystycznym, tym bardziej, że nasz region z uwagi na swoją historię sprzyja tego rodzaju sztuce.
Mamy cerkiewki i ikony i te ikony są tak piękne, że warto je powielać, te wzory. Niezależnie jak robimy, czy bardzo dobrze, czy dopiero się uczymy, czy, ale trzeba, trzeba korzystać z tych wzorów, bo tu trzeba pamiętać, że w, w takich, że większość wsi była zamieszkała przez ludność grekokatolicką, a w tych mieszanych wsiach y, y, mieliśmy i kościół, i cerkiew. Więc y, naprawdę tu y, tych y, ikon było multum. Y, a pojęcie y, ikony karpackiej jest dosyć szerokie. To nie jest nazwa stylu. To jest w zasadzie, moglibyśmy powiedzieć, że mówimy o geograficznym zjawisku, bo tu się znalazły ikony, które są w muzeum w Sanoku. To są ikony szesnastowieczne, które przyszły razem z migrującą ludnością z, z południa Europy. Tu działały miejscowe pracownie, takie zagubione w górach, gdzie no, ci malarze nie zawsze byli douczeni, więc troszeczkę odbiegały te ikony, one z takim rysem ludowości. Tu były również kupowane ikony do, do kościołów, do cerkwi z pracowni lwowskich, z pracowni. Także na tym terenie ta ikona jest, ta ikona jest różna. Różna i przez to bardzo ciekawa.
Блажен муж, аллилуйя.
Ważną rolę w rozpowszechnianiu ikon odegrało usytuowanie geograficzne naszych ziem. Tutaj bowiem znajdowało się pogranicze Kościoła Zachodniego i Wschodniego, a w wielu miejscach obydwie religie współistniały ze sobą.
Zawsze takie pogranicza y, wzbogacają bardzo ludzi. I w związku z tym to jest jeden, dla mnie ta ikona z naszych terenów jest jedną z najciekawszych. Ona się rzeczywiście troszkę, jakbyśmy tak popatrzyli na nowogrodzką ikonę, która zupełnie inaczej wygląda. Na bałkańską, która jest takiej, z taką grubą krechą, to też nawet kolorystyka się różni, bo w rumuńskiej mamy, tam gdzie mamy tutaj czerwień, w rumuńskiej mamy intensywny róż. Na pewno są takie, historyk sztuki by znalazł bardzo dużo różnic. Ja natomiast mówię o takim zjawisku regionalnym.
Na wystawie w brzozowskiej placówce połączono eksponaty wykonane w ramach trzeciego kursu pisania ikon z pracami prezentowanymi wcześniej w Siedliskach w ramach innego lokalnego projektu.
Do tego kursu jeszcze naszego, do tych naszych ikon, które zostaną wystawione na wystawie w Muzeum Regionalnym w Brzozowie, będzie można ją oglądać od trzynastego grudnia. Będą dołączone prace uczestników ikon z Siedlisk, więc będzie tych ikon cała kolekcja. Można ją będzie w Muzeum Brzozowskim obejrzeć.
Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Dynowsko-Brzozowskiej napisało projekt do mecenatu kultury. Uzyskaliśmy dofinansowanie w kwocie piętnastu tysięcy z budżetu województwa podkarpackiego oraz pięć tysięcy dofinansował nam wójt gminy Nozdrzec w ramach projektu. Grupa siedemnastu osób przez trzy weekendy na przełomie października i listopada, w sobotę i w niedzielę uczestniczyła w projekcie Etnogmina Warsztaty Pisania Ikon. Warsztaty prowadziła pani Jadwiga Denisiuk, właścicielka pracowni ścisnej Vera Ikon. Warsztaty były wprowadzeniem dzięki wykładowi księdza Marka, dyrektora Muzeum Archidiecezjalnego w Przemyślu. Uczestnicy przez cykl zajęć trzydziestu sześciu godzin pisali ikony. Tematyka to była głównie Maryja. Uczestników, wśród uczestników była też dwójka dzieci. Warsztaty zakończyły się wernisażem i prezentacją prac.
Przypomnijmy, że wystawa będzie czynna do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Источник жизни во гробі полагается, и листвица к небеси бывает. Веселися, Гефсиманія, Богородичен святий доме, возопием.